Dobra. Raz, dwa, trzy. Piotr Gacek, Paweł Zagumny obserwują, proszę Państwa, turniej ZAK Ligi Siatkówki o Puchar Zarządu. Jesteśmy w trakcie gier finałowych. Jak często przychodzi Wam, panowie, uczestniczyć w tego typu, powiedzmy, przedsięwzięciach, jeśli chodzi o amatorską siatkówkę w Polsce?
Raz do roku.
Czyli przy okazji rozgrywek w ZAK-u, tak?
Dokładnie.
Czy gdziekolwiek indziej z perspektywy y, gry w innych klubach, czy tego typu amatorskie właśnie turnieje się odbywały?
Nie przypominam sobie. Jest to chyba największe przedsięwzięcie amatorskie, jakie kiedykolwiek widziałem.
Proszę Państwa, ponad dwustu zawodników dzisiaj rozpoczęło gry. Trwają czterdziesty trzeci, czwarty mecz dzisiejszego turnieju. A u Ciebie, Piotr, jak z doświadczenia, wspomnień, czy miałeś okazję, powiedzmy, w tego typu turniejach, już nie mówię o tym, że grają old boye, ci co, ci co kiedyś grali, czy juniorzy aktywni, ale amatorsko.
Nie, jeżeli chodzi o rozgrywki na taką skalę, o ilość za, zawodników i drużyn, to pierwszy raz spotykam się z czymś takim w Kędzierzynie.
Za chwilę będziecie mieli e, możliwość uczestnictwa w dekoracji e, tychże zawodników, którzy zdobędą pierwszy, drugi, trzeci e, plac na podium. E, jakie to emocje właśnie, kiedy nie wam się wiesza medale, a wieszacie je, powiedzmy, amatorskim siatkarzom?
Na pewno inne, na pewno duże emocje są wśród zawodników, którzy otrzymują te medale. Nam na pewno jest miło i przyjemnie wręczać.
Ty masz sporo medali już, Paweł. Chętnie się podzielisz, <laughs> wieszając na innych piersiach złote, brązowe, srebrne medale?
No na pewno sporo wysiłku włożyły drużyny w zdobycie tego medalu i na pewno będą się bardzo cieszyć. Podejrzewam, że w ciągu roku nie, nie mają wiele okazji, aby, aby uczestniczyć w takich zajęciach, dlatego e, widzę na, na twarzach wszystkich wielkie zaangażowanie.
Proszę Państwa, z trzeciej edycji ZAK Ligi Siatkówki Marek Wojciechowski, dziękuję.